się na zmianę. Brawo! brawo. brawo muy bien, hermano, muy bien. Świetnie, bracie! Cudownie, Sara. Dziękuję. Będziecie zadowoleni. Proszę? Cześć. Nie zabiorę dużo czasu choremu. Chcę Cię powitać i życzyć Ci zdrowia. Proszę wyjść, nie podoba mi się pani ton. Im bardziej wściekły, tym przystojniejsze. Tak jak wtedy, kiedy widziałam cię nagiego. Nie chcę się kłócić. Martwię się, bo jesteś bratem przyrodnim mojej córki. Nic mnie nie łączy z pani córką. Bo zostałeś adoptowany. Nie wiem, co się wydarzyło, ale w całym domu nie ma ani kropli alkoholu. Znalazłam butelkę w swojej sypialni. Muszę kupić więcej, bo codziennie piję kieliszek wina. Zapobiega chorobom serca, obniża cholesterol, dobroczynnie działa na cerę. Cudownie. Napijesz się? Proszę wyjść. Naleję sobie. Rozumiem, jak się czujesz. Kiedyś też próbowałam odebrać sobie życie. Nikt o tym nie wie. Cierpię, kiedy widzę innych w takim stanie. Byłam na terapii. Dlaczego pani mi to mówi? Nie chcę, żebyś cierpiał. Kiedy przechodziłam przez mroczny etap w życiu, odczuwałam ból i samotność. Przysięgłam sobie, że pomogę innym, którzy cierpią jak ja. Mateo, Musisz być silny. Bracia, zwłaszcza Juan, bardzo cię kochają. Czujemy się zagubieni, kiedy pozwalamy innym sobą manipulować. To Twoje życie. Żyj jak chcesz. Masz wszystko, żeby być szczęśliwy. Jesteś przystojny, inteligentny, bogaty. Nie słuchaj nikogo i ciesz się życiem. Idę. Zdrowiej i szybko. Wynocha. Dobrze się pan czuje? Tak. Jadę do domu. Wrócimy razem? Nie, Dante na nie czeka. Musimy wyjaśnić pewną sprawę podatkową. Saro, jutro porozmawiamy z Simonem. To był trudny dzień. Wiem, zamierzam odwiedzić Beatrice. Jestem wykończona. Zjemy razem kolację? Jeśli zaczekasz, podwiozę cię do Beatrice. Nie sprawię kłopotów. Obiecuję Przygotowałam listę dostawców. Jutro możemy podpisać umowę i wysłać zamówienie. Dobrze, Berta, perfekta. Berto, gdzie jesteś? Dziękuję, jesteś kochany. Nie ma za co. Tu będzie wygodniej. Ostrożnie. Boli. Zakręciło mi się w głowie. Co ci zrobiła Berta? Masaż hinduski za 5000 tysięcy pesos. Chciała skręcić ci kark. To nie jest zabawne. Młoda dama, muszę porozmawiać z panią Rosą. W samą porę mama skręciła kark. Chętnie ukręcę jej szyję. Zostawcie mnie. Dziękuję bardzo. Niech Bóg pani wynagrodzi. Nie może pan spacerować sam. Powinien pan się podpierać laską. Nie jestem taki stary. Nie owijam w bawełnę. Ma pan przypadłości wieku starczego. Coś podobnego. Dziękuję za pomoc. Już mi lepiej. Jest pan zgryźliwy jak wszyscy starcy. A pani jest zuchwała, przejdę do rzeczy. Wiem, co zrobić, żeby Juan nie osiągnął oczekiwanych rezultatów, a ty mi w tym pomożesz. Twoje plany mnie przerażają. Nakłonimy inwestorów, żeby przestali ufać uroczemu prezesowi. Musi blado wypaść przed doradcą korporacji. Zmusimy go do rezygnacji. To nie będzie łatwe, ale mam plan doskonały. Chcesz przejąć stanowisko? Co ja będę z tego miał, kiedy uzyskam całkowitą kontrolę nad firmą?

Wejdź, Bruno. To ja i Pedro, zanim ojciec nas uratował. A to? Moja matka biologiczna. Wspaniały prezent. Posiadłość zawsze była nietykalna. Ojciec zabronił jej sprzedaży. A gdzie on jest? Wącha kwiatki. Umarł król. Niech żyje król. Mogę wszystko. Zastanów się. Niedługo możesz mieć udziały w firmie. Doceniam Twoją hojność, ale potrzebuję nie tylko pustych słów. Chcę wyników. Po dzisiejszej katastrofie musisz zapracować na moje zaufanie. Porozmawiamy później. Sprawa Cornelia nie jest zakończona. A jeśli Juanę spyta, o czym rozmawialiśmy, powiedz mu prawdę o utracie przez niego tronu. Powiem, że o podatkach. Wymyśl, co chcesz, ale nie zapominaj o jednym: kto ci płaci? Pedro na ciebie czeka. Przeszłość i suma naszych doświadczeń doprowadziły nas do tej chwili. Spotkaliśmy się. Chętnie się dowiem, co cię ukształtowało. Wynoś się. Żaden kruz nie ma prawa bez i świętego miejsca Mijanów. Moja obecność tutaj to żaden zaszczyt. Niech pani przekona pako, żeby nie wynajmował lokalu mojej córki. Dla rodziny zrobię wszystko. Proszę już iść, w złości niczego nie ustalicie. Chodźmy, nie? Nie można żyć w pośpiechu. Brian i ty powinniście przemyśleć, czego chcecie, aby nie ranić siebie nawzajem. Moja córka nie będzie chodzić z rolnikiem. Jest dziewczyną Lukasa. Nie pochwalamy takiego zachowania. Nie bierz przykładu z matki, bo nie będzie z tego nic dobrego. Szanuj mnie, bo jesteś w moim domu. Proszę nie mącić w mojej rodzinie, bo przekona się pani, do czego jestem zdolny. Pomasuje pan moją mamę? perdóname. Wybacz, ale nie jestem Bogiem, żeby prostować garbę. Berto? Zwolnij ją. Wyszła z domu? Zostawiłaś mnie w niedyspozycji. Mówiłam, żeby pani nie wychodziła, bo panią zawieje. Powinna pani medytować. Zapomnij o głupotach, tylko mnie wymasuj. Masz cudowne dłonie. Pani rodzina jest pokręcona. Ale wszystkich wyprostuje. Dobry wieczór. Co tu robisz? Dawno cię tu nie było. Złamałem zasady, bo musimy porozmawiać o Corneliu. Coś mu się stało? Nie, na razie nie zrobił nic głupiego. Przyszedłeś mi powiedzieć to, co zawsze? Bez ogródek. Obawiam się, że twój syn zrobi coś głupiego z nienawiści do Pedra. Martwię się o syna. Nie dotykaj. Zawsze robiłem ci wyrzuty, że tu pracujesz po tym, co wstrętny Severiano nie zrobił. Wielokrotnie ci to wyjaśniałem. Nie tylko ja, ale i twój syn cierpi z powodu nieczystych zagrywek tej rodziny. Pedro popełnił błąd. Cornelio przypłacił to utratą rodziny. Choć raz, miej odwagę postawić swoją prawdziwą rodzinę na pierwszym miejscu. Tu jesteś tylko pracownikiem. To wszystko, co chciałem Ci powiedzieć. Pamiętaj, że ten, kto służy dwóm panom, zawsze będzie zdrajcą jednego z nich. Dziękuję za podpustkę. Nie chcę ci sprawiać kłopotu. Skądże? Mogę po ciebie przyjechać. Wezmę taksówkę. Dziękuję. Zaczekaj. Możesz do mnie dzwonić, kiedy tylko zechcesz. Zawsze znajdę dla ciebie czas. Co zrobisz z Tadeo? O czym mówisz? Wiem, że jest twoim synem. Co ci jest? Uderzyłem swojego syna. Bardzo tego żałuję. Co się stało? Powiedział, że zależy mi tylko na was i żyję po to, żeby być waszym służącym. Przechodzi przez ten trudny okres w życiu. Powiedział to w złości. Jesteś dla nas jak drugi ojciec. Zawsze umiesz mnie pocieszyć. A ty zawsze mi pomagasz. Będzie lepiej, jeśli odejdę. Wtedy ten dom się rozpadnie. Jesteś naszą podporą. Dziękuję, że chcesz mnie pocieszyć, ale jestem tu tylko służący. Nie mów tak. Jeśli jesteś zmęczony, pogody się z tym. Nie, lubię swoją pracę. Kiedy gotuję i wam pomagam, czuję, że żyję. Naprawię relacje Cornelia i Pedro. Porozmawiam z bratem. Pedro nie posłucha samego diabła. Będzie musiał się kupić. Nie mogę stracić podpory, którą dla mnie jesteś, synu. Pomóc ci przy kolacji? Piekę bułeczki z cynamonem, ulubione mamy. Właśnie. Sara zobaczyła zdjęcie mojej matki biologicznej. Powiedziałeś jej wszystko? Tylko to, że to moja matka. Niepotrzebnie trzymasz te pamiątki. Wyrzuć je. Nie zapomnę o przeszłości i o swoim pochodzeniu. Wiem skąd pochodzę i czego mi w życiu brakowało. To moje wspomnienia z dzieciństwa, kiedy opiekowałem się Pedrem. Dzięki Bogu znaleźliście rodzinę, która wyprowadziła was na ludzi. Ty też jesteś dobrem, który nas spotkało. Jak mógłbym cię nie kochać? Obaj wiemy, co znaczy głód i chłód. To już przeszłość. Ty i Pedro bardzo się zmieniliście. Nie zapomnieliśmy smaku biedy. Milczenie o trudnych sprawach bardzo boli. Kocham cię. Ja ciebie też. Nie wiem, dlaczego Beatrice ci to powiedziała. Dodała, że jestem draniem? Nie. Zakochała się w tobie. A ty w niej? Opowiedziała mi o związku z Korneliem, który jest moim przyjacielem. Nie toleruję złego traktowania kobiet. Nie odpowiedziałeś na pytanie. Ukazałem jej uczucia, jakich nie miała w domu. Nie moja wina, że się zakochała. Czyli jej nie kochałeś. Po prostu uwodzisz kobiety. Nie wierzę we wszystko co mówią inni. A co mówią? Że jestem kobieciarzem i wykorzystuję kobiety. To nieprawda. Jeszcze nie znalazłem tej jedynej. Moje uczucie do Tada jest prawdziwe. Kiedy dowiedziałem się, że jest moim synem, poczułem prawdziwą miłość. Rodzicielstwo jest aktem odwagi. Codziennie zastanawiam się, czy dobrze postępuję i czy jestem dla syna wzorem. Czy będzie za mnie dumny? Kiedy mnie przytula, czuję się wyjątkowo. Wybacz. Lubię o nim rozmawiać. To piękne. Nigdy o nikim tak nie mówiłeś. Zostawię cię. Jeśli będziesz czegoś potrzebować, zadzwoń. Dziękuję. Mateo, mogę wejść? Pewnie zasnął. Mateo. Co się stało? Bracie, boli mnie taki widok. Ocknij się! Kto ci dał butelkę? Nie było mnie w domu. Zawołaj Simona. Pomóż mi. Ostrożnie? Na trzy. Dlaczego, Mateo? Zostaw. Nie zależy ci na mnie. Odebrałeś mi miłość życia. Wersja polska, Kanal Plus. Tekst Ewa Śmietanka. Czytał Artur Bocheński.